Yeah, sing with me, sing for the year, sing for the
Teraz będziemy przejeżdżać przez, przez most zwodzony. <laughs> Prawie że.
No, przez wiadukt dla samochodu.
Nie wiem, czy to widać na filmie, ale tu bardzo ładny wjazd. Podjazd jest niesamowity.
Trzeba sprzęgło trochę spalić.
Jedziesz pionowo, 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 pionowo.
O, idzie, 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 idzie i chuj, nie ma drogi. I z górki na pazurki.
I tutaj musisz, o tutaj musisz zawrócić. Tutaj w lewo, w lewo, w lewo.
Dobra, czekaj, skrótem pojedziemy.
I teraz pokażę, jak się fajnie wjeżdża na autostradę. O kurwa.
Za nami jedzie.
Jedź.
Skróty na autostradę.
Tak, to jest główna droga. Tak, na, tak pokazuje nawigacja.
<laughs> Oficjalny wjazd.
Oficjalny wjazd na autostradę. Stacja benzynowa, <laughs> szutrem wysypane. A jest pan.
Nie ma teges, czekaj, bo nie wiem, którędy się tu wbić.
O, o, o kurde, tu chyba może być ciężko.
Dobra, czekaj. Co, trąbić dwa razy i wjeżdżać, nie?
No i rura. Dwa razy drop.
I my jedziemy do Szadaru.
I my jesteśmy na autostradzie. Ej.